Cześć, jestem Oskar Lipiński z marki DAAG i chciałem Was dzisiaj przekonać do tego, dlaczego warto używać w swoich biznesach e-mail marketingu. Ja korzystam zarówno w budowaniu swojej marki osobistej oraz w swoim e-commerce z GetResponse'a i to, co jest dla mnie kluczowe, bo wywodzę się z social mediów, to na samym końcu, że wszystkie osoby, które obejrzą podcast, wejdą na stronę produktu naszego e-commerce'u, wylądowały w bazie mailowej. Tyle, że jeśli ta osoba wyląduje w bazie mailowej, to co jest dla nas najistotniejsze i jakie wyniki możemy dzięki temu wygenerować. A więc tak, po pierwsze, dwie kampanie, które świetnie u nas działają w DAAG, to jest kampania Welcome Flow, która wygenerowała ostatnio u nas 108 tysięcy sprzedaży dodatkowej, ale coś, co wygenerowało jeszcze ciekawszą sprzedaż, to w weekend, dosłownie w weekend, dzięki kampanii, w której wysłaliśmy naszym klientkom rabat, ale rabat nie za nic, a za wejście w głębszą interakcję z marką, w taką ankietę Deep Dive. Zrobiliśmy prawie 70 tysięcy obrotu w 2 dni od wysłania tej kampanii. I ja głęboko wierzę w to, że nie ma nic bardziej wartościowego niż własna baza mailowa, bo możesz tą bazę również wgrać do kampanii płatnych i po prostu targetować swoje reklamy do bardziej kalorycznych osób, na przykład takich, które wydały u Was najwięcej.